Dziś zapraszam na film o kolejnym narzędziu, jakie mam w warsztacie. To jest wkrętarka Roybi 18 V RDC 1802. No, ona ma maksymalny moment obrotowy 50 Nm, także jak na wkrętarkę to jest dość duży. Są większe. Milwaukee na przykład ma 60, widziałem i 70 wkrętarki. Nie mówię o kluczach udarowych w tej chwili. No tak. I to po kolei. Jaka jest największa wada? Największa wada jest tej wkrętarki taka, że tu były napisy i to były, jakby powiedzieć, o, tak jakby tu farbą ktoś zrobił. Kto robi w takim urządzeniu taką mocą, to jest troszeczkę, powiem wam, niebezpieczne, bo jak ja wezmę na maksymalny moment obrotowy, no to trzeba trzymać dobrze dwoma rękoma i uważać, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Wiadomo, w tą stronę, no to jest najmniejszy moment obrotowy. I teraz dalej. Tu jest przełącznik lewo-prawo. Teraz mamy prawe obroty. Przełączamy tu z drugiej strony, wciskamy w tą stronę, wysunięty, mamy lewe obroty. Tu u góry mamy zmianę szybkości. Do wkręcania, wykręcania używamy jedynki. Do wiercenia przełączamy sobie na dwójkę. I mamy większe obroty. Teraz tak, akumulator tutaj kupiłem z małymi akumulatorami, to jest 1,5 amperogodziny. No ta wkrętarka ma już chyba około 6 lat, no także już troszkę swoje przeszła. Ale powiem wam tak, że zanim rozładuję ten, co jest we wkrętarce, to zdążę naładować drugi, który mam w zapasie. To jest takie tak zwane Roybi One Plus. Także to będzie pasowało do szlifierki kątowej, do klucza udarowego. Będzie pasować ten akumulator. Oczywiście on jest bardzo małej pojemności. Tu na akumulatorze mamy taki wskaźnik naładowania. W tej chwili są trzy świecą się diody, czyli no gdzieś około 3/4 jest naładowane. Bardzo łatwo się fajnie wymienia. To jest bardzo proste. Przyciskamy, zaskakuje i to jest bardzo dobre rozwiązanie. No powiem poza tym, że tymi cyframi, tymi jaki jest moment obrotowy, no to większych wad nie ma. Tutaj do tego w komplecie jest taka ładowarka. Widzicie, jak jest dioda czerwona, no to jest, jakby powiedzieć, włączone. Później jak myga czerwona, to też nie możemy ładować. Czerwona i zielona mryga, to też jest źle. Powinna pulsować zielona w momencie ładowania akumulatora i jak jest naładowany, to tylko świeci się zielona dioda. Też bardzo fajnie, szybko się wkłada, też na zatrzask, także w tą stronę nie wypadnie. No i No także bardzo przydatne narzędzie. Tutaj jeszcze w komplecie jest na dole taki wkrętak do gwiazdki i do płaskiego. Także on jest tutaj na dole zamocowany. No także i jeszcze jest dodatkowo taka torba. Właśnie to też jest taki minus, no bo w żółtym kolorze bardzo brudząca. Jakby była walizka, no to super, super sprzęt, nie licząc tego sprzęgiełka. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.